Wiesz, czym jest Sfinks? Monstrualny lew z ludzką twarzą, siedzący w Gizie, siedemdziesiąt trzy metry długości, dwadzieścia metrów wysokości. Najstarsza monumentalna rzeźba w Egipcie, wyrzeźbiona około dwa tysiące pięćset lat przed naszą erą, za panowania faraona Kefrena. Ale oto, czego nikt ci nie mówi. Naukowcy nie potrafią wyjaśnić dwunastu rzeczy dotyczących tego monumentu. Erozja wodna, która nie powinna istnieć. Głowa zbyt mała jak na ciało. Ukryte komory wykryte przez radar. Nos celowo wykuty. Broda, która rozpadła się na kawałki. Każda zagadka dodaje się do następnej, aż w końcu stoisz przed posągiem, który się nie spina. Głowa wygląda na wyrzeźbioną niedawno. Ciało wykazuje głębokie pionowe kanały erozyjne. Między łapami stoi granitowa stela opowiadająca senną historię. Trzy tunele donikąd nie prowadzą. Fragmenty ceremonialnej brody znajdują się w muzeach w Londynie i Kairze, a kiedy przeprowadzisz pod monumentem badania georadarem, maszyny wykryją puste przestrzenie. Oto każda z nich wraz ze źródłami, które je potwierdzają. tysiąc dwudziestego czwartego roku opublikowanego w Journal of Archaeological Science, geologicznej analizy Roberta Schocha z dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku przedstawionej Geological Society of America, która zawierała dane z tomografii sejsmicznej Thomasa Dobeckiego oraz historycznego opisu arabskiego historyka Al-Makrizi z tysiąc pięćset siedemdziesiątego ósmego roku na temat wandalizmu Sfinksa, przechowywanego w rękopisach Cambridge University. Teraz wracamy do informacji. Przyjrzał się ścianom. Przejechał ręką po głębokich pionowych szczelinach przecinających wapień. Są to cechy erozji wywołanej przez opady, pionowe kanały, zaokrąglone profile, falujące powierzchnie. Rodzaj, jaki powstaje od silnych, długotrwałych opadów deszczu przez wieki. Badań osadów opublikowanych w Science and Quaternary Research. Potem nastąpiła pustynnienie. Płaskowyż Giza stał się suchy. Sporadyczne, lekkie opady, nie ulewy, które rzeźbią pionowe wąwozy. Dane pokazały, że wietrzenie sięga od jednego metra osiemdziesięciu do dwóch metrów pięćdziesięciu poniżej dna Sfinksa. Pobliskie struktury z tego samego okresu wykazują jedynie erozję wietrzną, poziome ślady ścierania, powierzchniowe wżery, nic podobnego do głębokich kanałów wodnych Sfinksa. Krystalizacja soli napędzana przez kapilarne działanie wód gruntowych i wilgoć z piasku. Woda przemieszcza się w górę przez pory wapienia, sól się rozpuszcza, kryształy rozszerzają się na powierzchni. Skała odpada. Proces ten występuje w całej Gizie, ale tworzy różne wzory. Odpryskiwanie, łuszczenie się, niewyraźne pionowe wąwozy widoczne na Sfinksie, wahania poziomu wód gruntowych. W powodzie Nilu podczas Starego Państwa, kiedy opady deszczu były nieco wyższe, geolog Judith Bunbury z Cambridge badała osady z Doliny Nilu. Zmiany klimatyczne w regionie Giza rozpoczęły się wcześnie w Starym Państwie. Pustynne piaski dotarły późno w epoce, około dwa tysiące dwieście lat przed naszą erą.
Nadal nie wyjaśnia to głębokości i stylu erozji pionowej. Jeśli erozja wymagała obfitych opadów deszczu, zasadnicze ciało Sfinksa pochodzi sprzed dwa tysiące pięćset lat przed naszą erą. Schoch początkowo oszacował na pięć tysięcy lat przed naszą erą. Później przesunął datę na dziesięć tysięcy lat przed naszą erą, co zbiega się z końcem ostatniej epoki lodowcowej. Główny nurt egiptologii odrzuca to. Przed czterdziestą dynastią w Egipcie nie istniała cywilizacja zdolna do rzeźbienia Sfinksa. Brak narzędzi, brak infrastruktury, brak dowodów na siłę roboczą potrzebną do wydobycia i ukształtowania siedemdziesięciu trzech metrów wapienia. Ale Schoch odpowiada, że erozja podąża za kształtem monumentu. Gdyby istniała przed rzeźbieniem, wzór byłby losowy. Nie jest. Granitowe okładziny z epoki Starego Państwa pokrywają bloki rdzenia świątyni, wykazując takie samo wietrzenie. Sugeruje to jedną fazę budowy, nie starszego Sfinksa, później włączonego. Kształty przypominające Sfinksa. Szybko przepływający wiatr wokół twardszych rdzeni wapiennych tworzy ciała i głowy. Ristrow sugeruje, że Sfinks zaczął jako naturalna forma terenu. Starożytni Egipcjanie go dopracowali, dodali twarz, wyrzeźbili detale, ale zarys ciała istniał najpierw. Dowody geoarcheologiczne z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku potwierdzają intensywne opady deszczu do końca Starego Państwa, około dwa tysiące dwieście lat przed naszą erą. Nie tak intensywne jak w afrykańskim okresie wilgotnym, ale wystarczające do pewnego wietrzenia. Czy to wyjaśnia głębokość erozji Sfinksa, pozostaje nierozwiązane. Stań przy Sfinksie i spójrz na głowę. Jest maleńka. Ciało ma siedemdziesiąt trzy metry długości. Głowa ma około pięć metrów. Proporcje się nie zgadzają. Starożytni Egipcjanie byli skrupulatni w kwestii skali w monumentalnej rzeźbie. Inne sfinksy wykazują zrównoważone proporcje. Wielki Sfinks wygląda źle. Powodem może być to, że Sfinks pierwotnie miał zupełnie inną głowę. Lwią. Dla wczesnych Egipcjan lew był znacznie potężniejszym symbolem władzy niż ludzka twarz. Lwy nadal zamieszkiwały region Giza podczas Starego Państwa. Lwia forma reprezentowała siłę i boską władzę. Ciało przez wieki było zakopane w piasku po szyję. Piasek chroni wapień przed wietrzeniem. Głowa powinna wykazywać większe ślady erozji niż ciało, ale wykazuje mniejsze. Głowa wygląda na nowszą. Sugeruje to, że została ponownie wyrzeźbiona w pewnym momencie po stworzeniu pierwotnego monumentu. Erą. Pierwotnym posągiem był Anubis, bóg Szak, który strzegł nekropolii. W okresie pierwszego okresu przejściowego między dwa tysiące dwieście a dwa tysiące lat przed naszą erą panował chaos. Tłumy niszczyły monumenty w Gizie. Głowa Anubisa, uszy i pysk zostały rozbite. To, co pozostało, to kikut szyi. Późniejszy faraon wyrzeźbił obecną ludzką twarz z tego kikuta. Temple identyfikują twarz jako Amenemhata drugiego na podstawie analizy porównawczej ze statuami z okresu średniego państwa. Giza to nekropolia, pozycja posągu pasuje. Mark Lechner intensywnie badał Sfinksa. Argumentuje, że twarz pasuje do cech Czeprena widocznych na ocalałych statuach. Posąg zgadza się z kompleksem piramid Czeprena. Kamieniołom pasuje do linii czasowej. Stan głowy odzwierciedla techniki rzeźbiarskie czwartej dynastii. Brak dowodów na ponowne rzeźbienie. Wielkość ciała ma sens z większą głową. Obecna głowa wygląda jak doczepiona.
Czy to odzwierciedla pierwotne ograniczenia projektowe, czy późniejsze modyfikacje, pozostaje przedmiotem debaty. Analiza stylistyczna twarzy według niektórych badaczy wykazuje wpływy nowego państwa, według innych starego państwa. Bez inskrypcji określających, kto i kiedy wyrzeźbił głowę, tajemnica małych proporcji trwa. Zidentyfikowali trzy podziemne anomalie przed łapami, wzdłuż boków i po lewej stronie zadka. Jedna anomalia na południowym boku, w pobliżu ołtarza z epoki rzymskiej, wskazywała na możliwy pionowy szyb. Zespół użył sprzętu elektromagnetycznego. Wysyłali sygnały w ziemię, mierzyli opór. Obszary o niższym oporze sugerowały puste przestrzenie lub inne materiały. Tomasz Dobecki pracował z Robertem Schochem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Podczas badań sejsmicznych wykryli dowody na istnienie komory pod lewą łapą. Dane z fal dźwiękowych pokazały pustkę w litej skale. Wymiary niejasne. Anomalia mogła być naturalną szczeliną lub przestrzenią stworzoną przez człowieka. Brak wierceń potwierdził to. Teoria komnaty rekordów wyłoniła się z psychika Edgara Cayce'a w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Cayce twierdził, że uchodźcy z Atlantydy zbudowali Sfinksa i ukryli wiedzę w komorze pod prawą łapą, między Sfinksem a Nilem. Komora rzekomo zawierała zwoje dokumentujące cywilizację Atlantydów, datowane na dziesięć tysięcy pięćset lat przed naszą erą. Cayce nigdy nie przedstawił dowodów archeologicznych. Jego zwolennicy utworzyli Stowarzyszenie Badań i Oświecenia. Finansowali badania w Gizie, mając nadzieję na znalezienie komnaty. Komnata rekordów pozostaje nieudowodniona. Wykryto cechy, które mogą wskazywać na nieodkryte korytarze lub struktury fundamentowe, prawdopodobnie część ukrytej sieci łączącej topografię rytualną Giza. Struktura rozciągająca się na setki, być może tysiące metrów. Ogłoszenie wywołało spore zainteresowanie mediów. Niezależne potwierdzenie w toku. Piaskiem na głębokości od zera przecinek pięćdziesięciu do dwóch metrów. Połączoną z głębszą, anomalną rezystancją dziesięć na dziesięć metrów na głębokości od pięciu do dziesięciu metrów. Badanie sugeruje, że jest to możliwe archeologiczne wejście lub szyb grobowy. Jedno wejście na zadzie na północ od centrum, drugie po lewej stronie w połowie drogi między przednimi i tylnymi łapami. Oba prowadzą do ślepych korytarzy, trzeci szyb za głową, wykopany na dwadzieścia siedem stóp przez Weiss i Perringa. Wszystkie zbadane. Brak znaczących znalezisk. Baraize zamknął je blokami naprawczymi i cementem. Twierdzą, że większość tych szybów została wykopana przez poszukiwaczy skarbów i złodziei grobowców na przestrzeni wieków. Nie były częścią pierwotnego projektu, ale dane sejsmiczne nadal pokazują anomalie podpowierzchniowe. W całym Gizie istnieją naturalne jaskinie wapienne. Skała macierzysta jest poprzecinana szczelinami i pustkami powstałymi miliony lat temu. Rozróżnienie między naturalnymi cechami a komorami stworzonymi przez człowieka wymaga wierceń i bezpośredniej obserwacji. Brakujący nos i dowody celowego wandalizmu. Mit o Napoleonie trwa. Żołnierze Bonapartego rzekomo strzelali z armat do Sfinksa podczas kampanii egipskiej tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Zniszczyli nos jako cel do ćwiczeń. Ta historia jest fałszywa.
Duński odkrywca Frederick Louis Norden narysował Sfinksa w tysiąc siedemset trzydziestym siódmym roku. Jego rysunek nie pokazuje nosa. sześćdziesiąt jeden lat przed przybyciem Napoleona. Francuski przyrodnik Pierre Belon odwiedził go w tysiąc pięćset czterdziestym szóstym roku. Napisał, że Sfinks doznał uszkodzeń i nie miał już pieczęci wdzięku i piękna podziwianej przez Abdela Latifa w tysiąc dwieście. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym ósmym roku Saim al-Dar odkrył, że miejscowi chłopi składają ofiary Sfinksowi. Mieli nadzieję kontrolować sezonowe powodzie Nilu, poprawić plony. Saim al-Dar uznał to za bałwochwalstwo. Wziął dłuto do twarzy Sfinksa, usunął nos. Lokalne przekonanie mówiło, że zwiększone pokrycie piaskiem płaskowyżu Giza było odwetem niebios za ten akt zbezczeszczenia. Saim al-Dar podobno został stracony przez rozwścieczonych mieszkańców, którzy obwiniali go za katastrofę. Celowy wandalizm ze strony kogoś, kto sprzeciwiał się kultowi posągów, prawdopodobnie rozsypał się na fragmenty. Zaginął w piasku. Wykopaliska między łapami Sfinksa w dziewiętnastym wieku odkryły fragmenty ceremonialnej brody i czubek Ureusza, kobrę na czole. Brak fragmentów nosa. Zahi Hawass jasno stwierdził, że Napoleon Bonaparte nie ma nic wspólnego ze zniszczeniem nosa Sfinksa. Zniszczenie nosa symbolicznie zabiło ducha, który według wierzeń zamieszkiwał posąg. Znalazł kilka fragmentów brody. Odkrył również czubek Ureusza, kobrę noszoną na czole faraona. Caviglia zabrał niektóre fragmenty, pozostawił inne w piasku. Kiedy Emile Baraize oczyścił Sfinksa w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego, odzyskano dodatkowe fragmenty brody. Wysłano je do Kairu. Nieprosta broda noszona przez żyjących królów. Wskazuje to, że broda została dodana podczas renowacji, a nie była częścią pierwotnego rzeźbienia czwartej dynastii. Większość ekspertów uważa, że faraon Totmes czwarty dodał ją podczas renowacji około tysiąc czterysta lat przed naszą erą w osiemnastej dynastii. Stela opowiada o wizji Totmesa. Jako młody książę odpoczywał w cieniu Sfinksa podczas polowania. Sfinks, jako bóg Horemachet, przemówił do niego we śnie. Obiecał mu tron, jeśli oczyści piasek pokrywający monument. Totmes oczyścił piasek, został faraonem, dodał brodę, aby uczcić Boga. Wykazuje drobne detale, zaplecione pasma, zakrzywioną końcówkę. Fragment został przekazany muzeum przez Caviglię, teraz skatalogowany jako E A pięćdziesiąt osiem. Krysztalizacja soli, infiltracja wilgoci. Broda się urwała, spadła między łapy, roztrzaskała się na kawałki. Był to późniejszy dodatek, mający na celu uczynienie Sfinksa bogiem. Istnienie brody rodzi pytania o pierwotny wygląd Sfinksa. Sfinks z czwartej dynastii, przedstawiający Kefrena, miałby prostą królewską brodę. Zakrzywiona boska broda sugeruje, że w Nowym Królestwie Sfinks był czczony jako bóg. Już nie tylko posąg strażniczy, ale Horemachet, Horus horyzontu. Bóstwo słoneczne połączone z wizerunkiem faraona. Stele snów znajduje się między łapami Sfinksa. Ponownie wykorzystany próg drzwi z grobowca Czefrena. Gniazda zawiasów z tyłu pasują do progu świątyni. Totmes czwarty postawił ją w pierwszym roku swojego panowania, czternaście pierwszy roku przed naszą erą. Według konwencjonalnej chronologii. Mówi, piasek zakrywa moje ciało. Czekałem na ciebie, abyś zrobił to, co leży mi na sercu.
Wiem, że jesteś moim synem i obrońcą. Bóg obiecuje królewskość. Jeśli usuniesz piasek, dam ci moje królestwo na ziemi. Totmes czwarty nie był następca tronu. Jego ojciec, Amenhotep drugi, miał starszych synów. Istnieją dowody w postaci trzech misternie wyrzeźbionych stel przedstawiających innych książąt składających ofiary Sfinksowi. Ich imiona zostały starannie wymazane. Publikacja Selima Hassana z lat czterdziestych, częściowo opracowana przez Dorothy Eady, po raz pierwszy zasugerowała, że Totmes pozbył się swoich braci. Albo przez śmierć, albo przez hańbę. Zatarł ich imiona. Zdobył tron. Legitymizacji władzy. Totmes czwarty podąża za wzorcem, ale jego sen wyróżnia się. Bóg mówi bezpośrednio. Zawiera transakcję. Usuń piasek. Zdobądź tron. Ten transakcyjny element sugeruje spreparowaną historię, a nie autentyczne, mistyczne doświadczenie. Ta neurologiczna choroba powoduje intensywne wizje duchowe i religijność. Mogłaby wyjaśnić wczesną śmierć Totmesa około trzydziestego roku życia i jego religijną wizję opisaną na steli snów. Pacjenci z padaczką skroniową zgłaszają głębokie doświadczenia duchowe, rozmowy z bóstwami, poczucie boskiej obecności. Gdyby Totmes miał tę chorobę, jego sen mógł być halucynacją wywołaną atakiem, zinterpretowaną jako boskie objawienie. Ale niezależnie od tego, czy sen był prawdziwy, sfabrykowany czy wywołany epilepsją, cel steli jest jasny: legitymizować królewskość Totmesa, demonstrować pobożność poprzez restaurację Sfinksa, zjednoczyć się z potężnym kapłaństwem Horemaketa. Stele zadziałała. Totmes panował około dziesięciu lat, prowadził kampanie wojskowe, budował pomniki. Jego mumia, odkryta w grobowcu K V czterdziestym trzecim i przeniesiona do skrytki w K V trzydziestym piątym, pokazuje skrajnie wychudłe ciało. Ciężka choroba wyniszczająca. Zmarł młodo. Odniesienie do Chaf pozostaje spornym dowodem w debacie o budowie Sfinksa. Brakujący ureusz i pierwotne malowane kolory. Przez tysiąclecia wietrzenie osłabiało kamień. Ureusz się złamał, spadł, czubek przetrwał, reszta nie. Kolory wyblakły wieki temu, wietrzenie zmyło farbę. Wiatry pustynne, narażenie na słońce, ścieranie przez piasek. O wschodzie słońca malowany Sfinks zwrócony na wschód lśniłby. Próby rekonstrukcji pierwotnego wyglądu wykorzystują ślady pigmentów i analizę porównawczą. Posągi z Starego Królestwa pokazują podobne schematy kolorystyczne. Modele komputerowe renderują Sfinksa z farbą. Wyniki są zadziwiające. Monument przekształca się ze zwietrzałej ruiny w żywą boską postać. Trzy tunele ślepe bez wyraźnego celu. Wszystkie prowadzą donikąd lub zostały zbadane z minimalnymi rezultatami. Wykute przejścia. Sugeruje to, że mogły służyć celowi w historii Sfinksa. Wentylacja? Dostęp rytualny? Szyby eksploracyjne ze Starego Królestwa lub restauracji Nowego Królestwa? Brak inskrypcji wyjaśnia ich przeznaczenie. Ale późniejsze badania sejsmiczne wykryły anomalie poniżej tego obszaru. Wiertło mogło minąć sąsiednie pustki o metry. Debata o tożsamości. Analiza porównawcza twarzy pokazuje podobieństwa do znanych wizerunków Khufu.
Słynny posąg Chefrena z diorytu w Muzeum Kairskim ma inne proporcje. Sceptycy kwestionują dopasowanie. Porównanie z wieloma królewskimi twarzami z czwartej dynastii. Taka praca została wykonana. Wyniki opublikowane w specjalistycznych czasopismach. Konsensus skłania się ku Chefrenowi, ale nie jest absolutny. Istnieją drobne różnice, a styl jest subiektywny. Na podstawie bliskości jego piramidy, pozyskiwania wapienia, kontekstu architektonicznego, spójności stylistycznej z monumentami Starego Królestwa, faliste pionowe profile niespójne z czterdziestoma pięcioma wiekami suchego wietrzenia. Teoria ta sugeruje, że kompleks w Gizie koduje wiedzę astronomiczną z znacznie starszej cywilizacji. Odczyty Case'a są odrzucane przez główny nurt nauki jako pseudohistoria. Ta sekwencja wskazuje na jedną fazę budowy. Dendrochronologia, datowanie radiowęglowe i datowanie luminescencyjne nie mogą być zastosowane do rzeźbionego kamienia. Wapień ma miliony lat. Rzeźbienie nie pozostawia materiału organicznego do datowania. Polegamy na kontekście, związanych artefaktach, analizie stylistycznej, a ten kontekst wskazuje na czwartą dynastię. Chyba że przyszłe wykopaliska znajdą artefakty pod Sfinksem datowane na okres przeddynastyczny. Data budowy pozostaje sporna. Egipski posąg miał inne znaczenie, połączone wiele bóstw słonecznych. Sfinks stał się ośrodkiem pobożności religijnej. Graffiti po grecku i łacinie pokrywa pobliskie kamienie. Nazwa Sfinks się przyjęła, ale pierwotna egipska tożsamość została utracona. Wyrównania z przesileniami, równonocami, wschodami gwiazd. Dowody są sporne. Sfinks jest zwrócony dokładnie na wschód. W dniach równonocy słońce wschodzi bezpośrednio przed nim. Symboliczne odrodzenie. Ra wyłaniający się z horyzontu. Sfinks jako świadek. Włączali je do współczesnych systemów wierzeń. Tysiącletnia podróż Sfinksa od królewskiego posągu do Boga Słonecznego pokazuje ten proces. Struktury obejmujące setki do tysięcy metrów. Badanie przeprowadzone przez Getty Conservation Institute w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przy użyciu trójwymiarowego georadaru pokazało połączone pustki pod zachodnim skrzydłem płaskowyżu Chefrena. Niezwykłe puste strefy sąsiadujące ze Sfinksem. Możliwe nieodkryte korytarze, struktury fundamentowe, ukryta sieć łącząca topografię rytualną Gizy. Japońsko-egipska ankieta z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku znalazła strukturę w kształcie litery L pod zachodnim cmentarzem. dziesięć na piętnaście metrów. Wypełniona piaskiem, głębokość od zera przecinek pięciu do dwóch metrów, połączona z głębszą anomalią oporową dziesięć na dziesięć metrów na głębokości od pięciu do dziesięciu metrów. Zaproponowano jako możliwe wejście lub szyb grobowy. Czy istnieje podziemne miasto? Sieć tuneli poprzedzających piramidy? Przestrzenie rytualne wykute pod płaskowyżem? Istnieją prozaiczne wyjaśnienia. Naturalne jaskinie wapienne, stary urobek z wykopów, podziemne kanały wodne. Pod Gizą znajduje się akwifer Nilu. Kapilarne działanie przemieszcza wodę przez wapień. Tworzy pustki w miarę rozpuszczania skały. Egiptolodzy domagają się ostrożności. Sensacyjne twierdzenia szkodzą wiarygodności. Ale anomalie radarowe są realne. Coś tam jest. Wiele badań przeprowadzonych różnymi technologiami wykrywa pustki.
Ta technika nieinwazyjna może mapować pod Sfinksem, ale takiego skanu nie przeprowadzono. Finansowanie, pozwolenia, czas, wszystko to bariery. Do tego czasu pustki pozostają kolejną tajemnicą Sfinksa, wykrytą, ale niebadaną. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku radar wykrył pustki, do których nikt nie ma dostępu. Sfinks gromadzi tajemnice szybciej niż nauka je rozwiązuje. Ale dwanaście rzeczy pozostaje niewyjaśnionych. Erozja wodna z klimatu, który zakończył się siedem tysięcy lat temu. Głowa zbyt mała jak na ciało. Komory wykryte, ale niezbadane. Nos odłupany w tysiąc trzysta siedemdziesiątym ósmym roku. Boska broda w kawałkach. Stele propagandowa głosząca boską królewskość. Brakujące kolory i kobra. Tunele donikąd. Twarz, która może nie należeć do Chefrena. Data, która nie pasuje do geologii. Bóg przemianowany przez Greków. I pustki pod łapami, gdzie coś czeka. Dodatkowe badania zaplanowane na dwa tysiące dwudziesty szósty rok po uzyskaniu zgody Ministerstwa Starożytności. Kwestionujemy głowę, ponieważ architekci rozumieją proporcje. Wykrywamy komory, ponieważ istnieje technologia radarowa. Przyszłe odkrycia dodadzą więcej tajemnic. Taka jest natura archeologii. Każda odpowiedź rodzi nowe pytania. Sfinks spogląda na wschód od czterech i pół tysiąca lat, może dłużej, czekając na wschód słońca, strzegąc zmarłych, obserwując wzloty i upadki cywilizacji, siedemdziesiąt trzy metry kamienia, które same się nie wyjaśnią. Ale my wciąż pytamy, bo to ostatecznie napędza naukę i zawsze będziemy pytać.